Znowu dostałam pizdę z geografii. Na 100%, kurwa.
Nie nasza wina, że Void ma nie wiadomo ile kurwa rzek.
Ja pierdolę. Do zobaczenia potem na zajęciach. Od tygodnia wygląda, jakby żyła na zaklęciach pobudzających. Chyba zaczynam się o nią martwić.
Może znalazła sposób na niekończącą się siłę do nauki. Zero snu, w pakiecie brak kontaktu ze światem zewnętrznym, czyli w tym z nami.
Nie było jej na obronie magicznej. Znowu.
A tobie co do tego, Denver? Nagle się o nią zamartwiasz. Może pilnuj lepiej własnych spraw.
No a to, że wczoraj o północy widziałem w jej oknie światło. Ale to nie była lampka nocna na jakieś potwory. Po prostu regularnie nie sypia i nie przychodzi na pierwsze lekcje. Dziewczyna się w końcu wykończy.
Może szuka kłopotów. Albo robi rzeczy, których nie chce, żeby Marcelina widziała, kiedy jeszcze nie śpi.
A może kłopoty w końcu znalazły ją.
Boże, kurwa, dobra, chodźmy już, bo się zesracie. Ja pierdolę, a widzieliście, co dzisiaj na siebie Aida ubrała? Wygląda jak prostytutka.
Prostytutka to mało powiedziane, razem z tą swoją siostrą zresztą. Tak czy inaczej, ile jeszcze będziemy czekać na tą waszą wielką wybrańczynię? Bo jak na razie w kuli to jedyne co widzę, to ją siedzącą przy stercie książek.
Daj jej trochę czasu. Wiesz, może się jeszcze pojawi, coś może zrobi.
Dobra, zamknijcie się już wszystkie. To chyba czas na mnie. Carter, zaczekaj. Widzę, że ciągnie cię do tego, Cynthio. Sama dobrze wiesz, że tylko oni pokażą ci prawdę, której się tak domagasz.
Nie muszę.
A jednak czuję, że bardzo tego chcesz.
To jakiś żart?
Nie, to zaproszenie.
A jeśli odmówię?
To znajdziemy cię same. I nie spodoba ci się to. <laughs> Do zobaczenia.
Wyczuwam ją. Chce się do nas dostać.
Dostać? To ona? O czym mi nie mówisz, Salwianie?
O Hejmi, ona to ucieleśnienie tego, czego potrzebujemy do pełni. Jądro starożytnej magii, pochodzącej prosto z jedynej światłości Voidu.
Czyli to niezwykle potężna dziewczyna. Miejmy nadzieję, że ma dość odwagi i sprytu, by sprostać temu, co napisała jej wielka fortuna, ojcze.
A jeśli nie ma dość odwagi?
Wtedy moje plany pochłonie zagłada, ze mną w środku tej potęgi.
Jak dobrze cię widzieć, Carter. Może poczytasz nam na głos, albo lepiej opowiedz nam o swoich snach. Nie mam czasu na takie rzeczy, a zwłaszcza nie mam czasu dla was.
Czas to nie problem. Przeznaczenie i tak cię dogoni.
W szczególności, że sierp wisi już nad nami.
A raczycie mi powiedzieć, dlaczego ja?
Co te wariatki robią z Cynthii? Muszę powiedzieć dyrektorce, co Jamie i banda odpierdalają.
Oczywiście, Cynthio. To proste. Dlatego, że sama tego chciałaś. A po drugie, chcemy ci pomóc w nieuniknionym. Teraz, żeby nie dokładać roboty, musisz uważać. Bowiem nie tylko my cię znalazłyśmy, ale o tym już sama dobrze wiesz.
Dzień dobry, pani dyrektor. Muszę przekazać coś pilnego.
Jeśli jest to tak ważne, zapraszam, Winnie, usiądź.
Pani dyrektor, słyszałem o niekontrolowanych przez szkołę rytuałach. Też o spiskach.
W tej szkole dzieje się tylko to, na co ja pozwalam.
Ale jeśli ktoś...
<clears throat> Jeszcze raz podważysz moje słowo, a twoje sny zamienią się w koszmar. Nie zajmuj mi czasu, jeśli masz zamiar pomawiać innych uczniów.
Oczywiście, pani dyrektor. Przepraszam.
Doskonale, bo w innym wypadku musiałabym porozmawiać z twoją mamą, a wiem, że bardzo byś tego nie chciał. Także myślę, że na tym możemy zakończyć naszą rozmowę.
Dobrze, do widzenia.
Żegnam! Co to ma znaczyć?
Podejdź do nas bliżej, Cynthio, i przyjmij swe przeznaczenie, a wtedy twoja dusza otrzyma odpowiedzi na pytania, które cię tak męczą i na te odpowiedzi, których tak bardzo pragniesz.
A jeśli powiem nie? Wtedy zostaniesz sama na tej beznadziejnej planecie, bez odpowiedzi i bez przyjaciół. Wiążąc się z nami, zyskasz oba, a nawet więcej.
Obserwowałyśmy cię pewien czas, siostro. Wiemy o tobie, no cóż, bardzo dużo. Na przykład to, że nie jesteś na tyle głupia, by nam odmówić i cofnąć się po tym, ile już zobaczyłaś. Sama mimowolnie do tego podążasz. I myślę, raczej wszystkie myślimy, łącznie z tobą samą, że dobrze wiesz, co robisz. <laughs> Ta dziewczyna to mój klucz do potęgi. Potężniejszy niż sam Salwian. Na szczęście jest tak naiwna, że wkrótce Void zobaczy na co stać niewinną metresę króla. A kto wie, może stać mnie na więcej niż na sam Void. <laughs>
Kurwa, Cynthia, oszalałaś? Dlaczego tak krzyczysz? Śnił ci się profesor od alchemii, czy co do chuja? Przepraszam cię, ale miałam potworny koszmar. Jeszcze gorszy od poprzednich. Widziałam taki naszyjnik na sam koniec przed wybudzeniem. Taki naszyjnik? Myślałam, że jest twój. Mój Boże, tak, to ten. Ktoś go tu podrzucił, jak nas nie było? Nie wiem i szczerze nie interesuje mnie to szczególnie. Ja tam idę spać, jutro jest jebana kartkówka z zaklęć obronnych. A ja oczywiście nic nie umiem. Jutro zajmiemy się tym naszyjnikiem, a teraz daj se spokój i idź spać.
A więc jesteśmy coraz bliżej. Dziewczyna wie coraz więcej i rośnie w siłę. To daje nam przewagę, ale pozostaje jeszcze tylko kwestia twoich córeczek.
Czy nie sądzisz, że mogą stanowić zagrożenie dla twoich, a raczej naszych planów, drogi królu?
Nie udawaj, że jesteś głupia, moja droga. Amara jest pierwotną następczynią tronu i wiemy, jak bardzo jest potężna. To, co w niej drzemie, nie jest dla nas tajemnicą. A Katalina jest wierna mi jak szczeniak. Obie są bardzo ważnymi fundamentami tego świata. Lud je miłuje i ja również. Podobnie jak ciebie.
Fundament nie zawsze jest trwały, drogi królu. Ludzie już szeptają, jak sprawić, by Amara szybciej objęła rządy. Dlatego ja, na twoim miejscu, nie cieszyłabym się z poparcia księżniczki wśród twoich durnych poddanych. Salwianie, musisz myśleć rozsądnie. Cynthia, wiem, gdzie byłaś tamtej nocy. Dlaczego to ukrywasz przed nami? Przede mną.
To nieistotne, Scarlett. Po prostu zapomnij o tym i tak będzie dla nas lepiej. Proszę.
Cynthia, zrozum do cholery, że martwimy się o ciebie. Nie chcemy dla ciebie źle.
Niepotrzebnie. Panuję nad sytuacją, więc zajmijcie się sobą.
Dzisiejsza lekcja będzie o magicznych zwierzętach. Natomiast zanim zaczniemy, poproszę Kajdę do tablicy. Zapraszam.
Kurwa.
Kurwa, Scarlett, patrz! Te runy w jej zeszycie. Czy myślisz o tym samym, co ja?
To zdecydowanie nie jest zwykła magia. Jeszcze siedzi z tą psychopatką.
Na moje oko to starożytne runy wiedźm. Co do cholery te szmaty planują z nią?
Nie wiem, ale za to wiem, że jej nie powstrzymamy. A ten sabat już za bardzo do niej się zbliżył. Zobacz tylko.
Co to kurwa za miejsce?
Nie wszędzie wolno chodzić uczniom.
Pani dyrektor? Co pani tu robi? Znaczy...
Akurat przechodziłam i zobaczyłam, że coś knujesz. Powiedz mi teraz ładnie, czego tutaj szukasz?
Ja tylko się przechadzałem i zbłądziłem po drodze.
W takim razie wracaj do swojego pokoju. Nic tu dla ciebie nie ma i żebym już cię tu nigdy więcej nie spotkała.
Tak jest, pani dyrektor. Do widzenia.
Amare! Mamy ogromny problem. Ojciec nie może zdobyć tej dziewczyny za nic w świecie. Musimy też przemyśleć sprawę Amy. Robi się niepokojąco.
Siostrzyczko, wiesz, że nie możemy mieszać się w te sprawy. To ojciec nosi koronę i wydaje rozkazy, a my, jako jego córki, musimy go słuchać, by dalej nas miłował, tak jak do tej pory.
Amare, ale nie rozumiesz, że jak nic nie zrobimy, to Amy nas zniszczy? Skończ tą ironią, bo sama widzisz, że ojciec słucha się jak kundel ze schroniska, który znalazł wielką panią, a nawet nie jest jeszcze jego królową. I oby do tego finalnie nie doszło.
Spokojnie. Wybacz mi, ale na razie sytuacja jest stabilna. Jedyne, co mnie martwi, to to, że ta dziewczyna już niedługo pojawi się na dworze wraz z Marceliną. I wtedy będziemy musiały ją chronić przed nim i tą nałożnicą.
Wybacz, że tak długo.
Nieważne. Nie interesuje mnie to, że się spóźniłaś. Chciałam się zapytać odnośnie tego medalionu. Do kogo on należy? I powiedz mi, czemu znalazł się w moim pokoju? Dlaczego nagle moje koszmary przedostają się do realiów? Skoro tak bardzo chcecie mi pomóc, to powiedz, co on oznacza.
To proste. Pojawił się, bo zaczęłaś iść prawidłową ścieżką, moja droga. Mówiłam, że tak będzie. A co do medalionu, to starożytny medalion elfów. Należał do matki króla Voidu, króla Salwiana I, czyli królowej Serei, tej, która zaginęła.
Co? Ale jaka Sereja? Jakie elfy? Dobrze się czujesz? I kto to jest król Salwian?
Coś tu jest nie tak, nie wiem, co jest z tym medalionem i czemu miałabym ci w ogóle wierzyć?
To, czy mi wierzysz, jest nieistotne. Sama się o to zapytałaś, więc ci odpowiedziałam zgodnie z prawdą i zgodnie z tym, co mówią mi duchy. Także, Cynthio, rozumiem twoje oburzenie, rozumiem twoją niepewność w tej sytuacji, natomiast otwórz się na to, co się dzieje. W końcu sama to widzisz w nocy, w twoich snach.
Na bogów, ty jesteś jakąś furiatką. Nie będę się ciebie słuchać. Do zobaczenia jutro czy coś. Nie zaczepiaj mnie.
Oj, Cynthio, Cynthio. Jesteś mi tak bliska, no i zarazem tak daleka. Witam cię, mój kochany. <laughs>
Amy, zawołałem cię tu, bo muszę o czymś z tobą porozmawiać. Od wielu lat jestem sam, choć cały czas stąpasz u mojego boku. Dowiodłaś mi dawno, że zasługujesz na moją lojalność. Więc powiedz, czy chciałabyś zostać moją królową? Teraz i na wieki?
Oczywiście, że tak, mój królu.